Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Bercik. Kontynuujemy naszą przygodę w grze Saints Row i tak, mamy nowy kościółek, to widzieliście na poprzednim odcinku. I chyba nie będziemy przedłużać, po prostu odpalamy kolejną misyjkę. Co teraz mamy zrobić? O, mamy dwie jakieś. O już. Przy, dobra, przyozdobimy ją. Akceptuj. Zaczynamy. Zobaczymy, co dodamy. O, mamy z nim sobie pogadać.
This place has so much potential.
Siemanko, mordo.
Can't wait to decorate. I've got a list of stuff that'll really complete the vibe, you know?
We ain't exactly got the budget for home decor right now.
No problem. There's a nice cheap way. Come with me to Fort Cullen and I'll show you. There's a bunch of cool collectibles around town that would look amazing in the church.
Tędyk jest wyjście?
All we have to do is find a thing we want, snap a picture, and boom.
Tędyk, dobra.
It'll just show up there.
Really? How does that work?
It works.
Yeah, but how?
It just works.
A, jest już w aucie.
Don't overthink it.
Do you know someone with like a three D printer or something?
I do, actually. Remember Teddy?
Your ex? The guy with the ponytail?
Other ex-Teddy. The woman with the mohawk?
A, i ja mam tu jakoś wyjść do góry. Drifting. Dobra, to chyba będą takie
Right, so here's how it works. I think the Western Golden Cannon would rock at the church.
małe.
Just take a picture of it.
A, muszę chyba wysiąść. A pałat? A, spacją się robi zdjęcie.
All right, let's head back and see what we got.
Spoko się zastanawiam, którym. A, i wrócić do kościoła. Dobra. A ten już siedzi.
So, Teddy.
Nie wiem, jak on to robi, ale niech mu będzie.
She was cool. She still is. I was thinking maybe next time we do a karaoke night, I'll invite her. Unless she's Melissa.
Ja jeszcze utknę tutaj.
Ugh, Melissa.
She has a good heart.
Uwaga, jadę. Nie bójcie się. Dobra, i chyba wsiono co jeszcze. Koniec misji?
Ooh, how about we put the cannon here?
Aha! Dobra, no damy tu armatę, jak tak chcesz.
Nice. That looks badass. Keep a lookout for the rest of the shit on that list, huh? This place has so much potential.
Aha, więc tak to działa. Czyli w sumie za nic dostałem hajs. Dobra.
Tu też mogę coś dać. Damy pajączka. Tu i tu. Szkoda, że tutaj... O, tu mogę coś dać. A, nie mam nic. Kurde. Dobra. To odpalamy kolejną misyjkę. Kasa. Ile mamy kasy? dwieście pięćdziesiąt. No dobra. Jak za darmo. To teraz. Strzelanie do tego i Abega.
Hey, I've been thinking. Now that the Saints are a real organization, I feel like I should have a better understanding of, you know, all the basic skills involved in day-to-day operations.
You betcha. And that means...
I was hoping you could teach me to shoot.
Oh, sure can do.
Meet me at the old quarry. I set us up a kick-ass practice range.
I bet you're.
Ja mam go nauczyć strzelać. To się źle skończy. Czekaj, mogę tego zmodyfikować? Mogę coś. Gotowe zestawy. O kurde. szesnaście aż to kosztuje. To niestety. Nie mogę. Cofnij. Modyfikacja karoserii. Ty, ja mogę sam sobie jakieś te... Dach, progi, dodatki. A co jest w dodatkach? A jakieś pierdoły. Przednia oś. Profil opony. O ja pierdzielę. Nie. Dźwięk silnika. A jak ja mam odsłuchać? Jak ja nie wiem, jak to brzmi, to jak ja mam to robić? No to fajnie. Nitro. Nie, no nie będziemy wydawać hajsu na zestaw ulepszeń. Nie, no tego, na tego nie będziemy inwestować. No, ale fajnie, dostałem osiągnięcie tuning, chociaż nic nie zrobiłem. Ale spoko, tak też można.
O, podjedziemy zobaczyć, co tutaj jest. Bo to może być śmietniczek do przeszukania. A darmowy hajs się zawsze przyda.
Sweet.
Cenny antyk. No i tyle. Dobra, niech będzie. Niech już im tak będzie jak jest. O ty kurde dziadu. Trzeba mnie staranować. Będziemy musieli też wyciągnąć miotłę, zobaczyć jak się tym lata. Przetestować ją. Tylko nie będziemy jakoś jej nadużywać, no bo moim zdaniem psuje to całą grę.
You should have stayed home with Mama.
Ale pobawić się to troszkę można. O, musimy też jakieś aktywności poboczne sobie porobić.
The system oppresses.
No, plan jest taki, żeby zacząć odkładać sobie na G T A. I mam taki pomysł, że nie dość, że będzie seria na kanale z G T A, to jeszcze może na Twitchu zacznę robić sobie live'iki z five M A. To chyba by było spoko rozwiązanie.
Stop right there!
Żadne stop. Dalej mnie goni. Ale chyba dojedziemy, to przestanie. Mam taką nadzieję.
Ask.
O!
I didn't see anything.
Już? Odpuścisz? Marshall? No, spitował mnie. Ja. Wziął i mnie spitował, no. Co za dziad. Z drogi. No, myślałem, że zjedzie. Ja, ja nie potrafię tym jeździć.
Perp down!
Ty, i teraz strzela do mnie jeszcze.
Call in reinforcements!
Get off the phone!
Jeszcze co, po wsparcie może dzwoni? A nie sądziłem, że tyle problemów mi będzie robiło samo dojechanie, kurde, na miejsce docelowe.
Don't move, asshole!
A, fajnie. Obali mnie zaraz.
Are we coming or what?
Dobra. Chciałem sobie zerknąć, czy to coś ważnego, co teraz muszę na Cito odpisać.
That one had to hurt.
Ale no nie ma takiej potrzeby. Czemu to mnie tak dziwnie prowadzi? No przełaj! O, elegancko. Ups. <laughs> Dobra, dojechaliśmy. Co dalej? Oj, biegaj, biegaj. A ty, ty, ty. Coś tu jest na dole. Kurde, wiedziałem, że to zaczyna mnie krzyczeć. Dobra, fajnie było. Gra mi zabrania podejść.
Hey.
Siemka.
Wow. Eli, you set this range up yourself?
Yep. I didn't have any clay pigeons, so I had to make do with what I could find.
Nice. What weapons you gonna use?
Oh, I'm more of a book learner. I've done some research already. I just wanted to watch you, ask questions, and take notes.
That's not really how you learn to shoot.
Hey, everybody learns differently. Now, the first thing I saw in my research was that stance is very important.
Zajmij pozycję. No jestem.
Sure, you gotta have a stance.
So what's a good stance?
I mean, this? I can't describe it, I just do it. Watch.
Aktywuj. I co ja mam teraz? No i już.
Damn, yeah, I get it. Next, my research said keep your eyes open when you shoot.
Sure, I like to pretend there's a little white dot or crosshairs on whatever I'm shooting at, and then I just aim for it. Like this.
O nie.
Damn! Yeah, I get it. Oh, and my research said to squeeze the trigger instead of pulling it?
Myślałem, że nie wtrafię.
What the fuck's the difference? There's just a feel to it. Look.
O nie. Ty, nie wtrafiłem teraz.
You know what? I'm sure I can look up the difference online. Hey, what's up with those trucks?
O nie!
Looks like Marshall.
Uh...
Reckon we're near one of their Black Ops sites.
Trespassers on Marshall land will be shot!
Grab a gun!
It is against regulations to allow civilians on Marshall land!
Later, Gator.
<laughs> You're
I'm out!
Tak to się robi.
fair game now!
O, już?
Squeeze, pull.
Armed civilians, weapons free!
That's right, assholes. You're the training exercise.
You gonna die for that!
You won't get away with our training secrets!
This dance? This dance? Woo!
O, już.
Sorry, cover. I think.
Ah, this may be a tad much for a beginner.
Marszale mnie teraz gonią.
Get in the car.
Dawaj, gazu, uciekamy. Wsiadaj! Wsiadaj!
You drive. I'll do the covering fire from the uh, roof thing.
O, przeskoczył mnie.
Wait, that's not... Oh, boy.
A tamten chciał mnie spitować.
Okay, okay, okay.
No, strzelaj.
Whoa, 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 whoa!
No nie, wow, wow, wow.
What am I doing?
Strzelaj do nich.
<laughs> You're fair game now!
I'm gonna puke.
<laughs> You're begging for a hurting.
O ty, dziadu.
Dead as a doornail.
How do you aim like this?
Yeah, you better run!
Ty, ale szybko ich rozwala.
Okay, that was maybe a, a bit more hands-on learning than I was hoping for.
Stacja się sama zmieniła.
Hey, no, you did great out there.
I guess next time I'm in a tight spot like that Idols party, I can slow them down. But I think I'll leave the car roof shit to you from now on.
O, i misja ukończona. Fajnie, była dosyć szybka, przyjemna. O, teraz będę używał kołabinu. O, i jestem tu. Dobra. To co? Odpalamy kolejną. O, to robimy. Ok, akceptuj.
Howdy, Eli. What's up?
I hereby invite you to the inaugural meeting of the Saints Board of Directors.
A, mamy tak tutaj być.
Huh. Didn't realize we were gonna be so corporate structure.
Udaj się do kościoła, fajnie.
There'll be donuts.
Be right there.
Okay, so we got the name, we got the home base, we got the logo.
So that means next step is to find people that can shoot guns?
No.
Uh, so that means next step is to make connections with people that can shoot guns.
Oh, come on, man. We want this thing to be more than a street gang. We want to be an organization, an institution. And that means we need to have our fingers in more pies.
You got an idea where to start?
As a matter of fact, I do. Okay. Everyone's action item is to reach out to their contacts and see what new business opportunities you can find for the Saints.
Shit. My contacts all got their own things going already.
What about J R? Your partner's on his garage, right?
Maybe he'll go all in with the Saints?
No harm in asking.
Great. What about you, Nina?
I can't talk to any of my old Panteros contacts.
No, dwa takie same auta.
But I do know some people who did business with them. I'm sure I can persuade them to do business with us instead.
Nice. Kevin.
<laughs> You want contacts? I got contacts, baby.
Okay, go be superstars. Meantime, I'm gonna finish going through that briefcase we got from John Bland. That thing's a treasure trove, let me tell you. Everyone, keep me posted on your progress.
Dobra, już pogadali. Fajnie. Siema. Tylko ja.
J R, how'd you like to be a part of something big? My friends and I are starting a new venture.
Sounds awful nice, but our current venture's in trouble. Those Panteros are cutting into our profits something fierce.
I'll tell you what, join our new thing, and no one's ever gonna mess with this garage again.
Well, you take care of this Panteros problem, and I'll consider it.
Deal.
A, czyli trzeba po prostu załatwić pantersów. Wymordować ich wszystkich. O! Ty, karnę się tu motocyklem. Czy mogę? To nie było za fajne. No wsiadaj. Halo. No. Głuptas nie chciał wsiąść.
Yep.
So, how are these Panteros fucking with our business?
Ale to hamuje.
You name it. Undercutting costs, scaring off our customers. Sergio sent this jacked-up mountain of a dude named Derek to run me out of business any way and every way he can. You take care of his toughs at the park, maybe you'll scare him enough to go mess with someone else.
Say no more.
No ty dziadu. Chciał mnie zabić. Motocyklistę. Czemu nie ma radia?
Nie wiem, czy to każda muzyka z prawami autorskimi jest.
Jim Rob's garage is off limits. Show your face there again, you're dead.
The old man sent you?
No nie.
You're just pissing me off.
Masz w, w jajka. Nie, to pani. Pani nie może w jajka. Albo zresztą żyjemy w takich czasach, że nigdy nic nie wiadomo.
Ugh.
O ty dziadu.
You mess with J R, you mess with us.
Coś...
They challenging me. Light 'em up.
O ty, życie mi się kończy.
The Saints protect what's ours.
Howdy.
Hey, J R, I took care of the crew in the park.
Well, I'll be. Let's go after their supply lines next. Derek's got a crew at the train depot smuggling in crates of stolen parts. That's how they keep undercutting my prices.
Don't worry, I got this.
Don't worry.
Feel free to blow up their cars, too. Panteros get real bugged by that.
Be happy. O, ktoś do mnie dzwoni znowu.
Hey, Eli, I'm fixing up a Panteros problem for J R. Then I think he's in. How's the rest of the team doing?
Great. Kevin knows so many people.
Ha! Reckon all he has to do is buy him coffee to get him to sign on. Well, I'm busting my ass torching Pantero's cars.
Skaczę jak pantera.
Come on. You know you love it.
I really do.
Pantersi. Kolejnych trzeba po prostu. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale jest okej. O kurde. Tu jest wejście? Wejście tu jest. A mogę wjechać? Dobra, idziemy. A, nie przeładowałem.
This ain't your territory, dumbass.
It is now. You fuck with Jim Rob, you answer to the Saints. Later, Gator.
No i co? I wszyscy już praktycznie. Nie, co ty robisz? Nie.
Want some of this?
Ugh.
O ty dziadu. Co za burak. A to co drzwi? W buta wjeżdżam. O kurde.
You're about to get stomped.
Monster trucka mam.
Won't let that slide.
O nie.
Down another mag.
I co, ja mam po prostu jeździć potem? No dobra.
They deserve that. Tell Sergio Jim Rob's garage is under the Saints' protection.
Nie będziesz mnie tu.
Jim Rob's.
Two for two, J R.
Son of a gun, you still got it. Only thing left to hit is Derek's H Q.
O, fajnie.
It's down on the corner. Oh, hell's bells. You gotta get back here. Derek and his crew just rolled up on me.
This is what you get for fighting back, old man.
O, do niego strzelają.
You get off of my land!
Fuck, better hurry.
O, przejechałem. Nie sądziłem, że to się uda. Ale już pojazd mi się psuje. Dobra, tam damy radę jeszcze. Przetrwa jeszcze chwilę. Chyba. Mam taką nadzieję. Chociaż znając mnie, no to zaraz się rozwalę o coś. O, kogoś przejechałem. I nie wtrafiłem w skocznię. Nie potrafię tutaj jeździć. O, dobra. O nie! Dobra, przeżył. O kurde.
I'm gonna say this one last time. Stay away from J R. Yeehaw!
Dobra. Czas wysiąść. O, już? Nie, no tutaj ktoś jeszcze jest. O ty dziadu.
I eat those for breakfast.
Spadaj ode mnie. Dobra.
Sergio's not gonna forget this.
Nie będziesz mnie tak denerwować. A trochę z pistoletu postrzelamy.
You're going down now.
Never fuck with our cars. You don't stay in line, you burn.
No i masz, wykończę ciebie tak. O, jajka. Awans. Fajnie. Ciekawe, co teraz mamy. A, to chyba, że mamy już trzy paski.
That settles Derek and his crew. Right thoughtful and bring the fight to us.
Pokazuję wam kurwa palcem na monitorze. Ja pierdzielę.
So, what should I tell my friends? Are you in?
I'm in. What do you call this new outfit?
We're the Saints.
Jak to się mówi, to się wytnie.
Welcome aboard.
Czyli w sumie loadingi nie są takie długie.
Well, we can count J R in. Uh, what is this? It's not board game night.
No, this is where all our dreams come true.
Don't say that. My dreams are pretty weird.
While you were out talking to J R, I was going through the briefcase we got from John Bland, the real estate guy.
Turns out the deed to the church wasn't the only thing in there.
As of now, we are the proud owners of a shit ton of empty lots all across town. That's real estate we can use to start up some new, um, entrepreneurial ventures.
By which he means crimes.
Fine, yes, crimes.
Nice. You did say we need to have our fingers in more pies.
I've got that covered. I spent the whole day baking my ass off. Okay, fine. They're empanadas.
That's not a pie.
It's in the pie family.
Now I'm really hungry.
Plan first, eat later.
Right. So, how do we cover all this ground?
One building at a time.
So far, we've got the church,
And Jim Rob's.
So what do we build next?
Whatever we want.
Dobra. Więc tak. Na tym ten odcinek skończymy. W następnym będziemy się bawić przedsięwzięciami. I mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania. I co? I zapraszam Was do kontynuowania oglądania mojej serii. Pa, pa!